Zranione dusze, rozwiane marzenia. Witamy Was w kolejnej audycji. Dzisiaj jesteśmy na Dworcu Letnim w Poznaniu. Audycja o bezdomności. Jest z nami Agnieszka i Tomek, którzy są organizatorami Zupy Wolności. Słuchajcie, samo pojęcie bezdomności, wybór czy konieczność? Ogólnie charakteryzuje się brakiem stałego miejsca zamieszkania. Bezdomność w ujęciu psychologicznym to kryzysowy stan egzystencji osoby, bezdomność w ujęciu nieposiadające faktycznego miejsca zamieszkania. Pozbawione środków niezbędnych do zaspokojenia elementarnych potrzeb, niezbędnych do trwale wykorzystanej ze środowiska w wyniku rozpadu więzi społecznych i akceptujących swoją rolę społeczną. Jako stan ewidentnie i trwałej deprecjacji. Powody bezdomności: rozpad rodziny, eksmisja, powrót z zakładu karnego bez możliwości zamieszkania, brak stałych dochodów, przemoc w rodzinie, brak tolerancji społecznej, uzależnienia, brak dokumentów, opuszczenie domu dziecka oraz powrót z placówek opiekuńczych służby zdrowia bez możliwości powrotu do mieszkania, którego już nie ma. Jak można jeszcze bezdomność ująć w sensie czasowym? Są to jak gdyby trzy, trzy możliwości i trzy fazy. Pierwsza faza bezdomności jest jak gdyby przetworzona w ujęciu bezdomny z przymusu, czyli brak mieszkania, tak jak już mówiłem, przyspany długotrwałym konfliktem w rodzinie umożliwiających ich rozwiązanie i powrót do domu. Bezdomni tymczasowi, ludzie, którzy opuścili dom, gdyż chwilowo zostało zakłócone funkcjonowanie ich rodziny i przebywają w schroniskach i ośrodkach opiekuńczych. Oraz bezdomni z wyboru. Odrzucają powszechnie panujące normy społeczne i prowadzą swobodny styl życia. Nazywa się ich ogólnie obieży światami. Fazy adaptacyjna, która trwa praktycznie do sześciu lat, faza chroniczna trwa od sześciu do dziesięciu lat i faza trwała powyżej dziesięciu lat.
Pomóc można w każdej chwili. Istnieją organizacje społeczne, istnieją domy pomocy, domy opieki, stowarzyszenia, które w jakiś sposób próbują odnaleźć tych ludzi i pomóc im, wskazać im, dokąd mają się udać. Jedną z takich form to jest wydawanie ciepłych posiłków. Bartku, pomagasz z własnej nieprzymuszonej woli, czy jesteście jakąś organizacją?
Ja akurat tutaj wspomagam organizację Zupa Wolności, którą poznałem już jakiś, już jakiś czas temu. Raz czy drugi ugotowałem jakąś zupę, okazało się, że całkiem się, <laughs> okazała się całkiem smaczna. No i zacząłem stopniowo robić to po prostu co, co weekend, to już weszło w krew.
Czyli dzieli, dzielisz się tym, co potrafisz sam zrobić i przekazać jeszcze komuś innemu, tak?
Tak, przy okazji czasem nawet jeszcze mi coś zostanie, <laughs> ale
Sama nazwa Zupa Wolności nie jest, w sumie nie jesteście żadną organizacją, tylko takim, mówiąc potocznie, spontanicznym ruchem pomocy dla osób potrzebujących, tak?
można powiedzieć, że to jest pospolite ruszenie. Ludzie z rozmaitych organizacji tutaj pomagają. Z tych, co pamiętam, bo, bo słabą pamięć mam do nazw, to chociażby Jadłodzielnia Mosina, Fundacja Jacek z Szafy. Ja sobie założyłem taki mały jednoosobowy projekcik, który się nazywa Bart Kuchnia. Na Facebooku można znaleźć. No i już zaczęło się nawet, zaczęło się coś takiego, że ludzie przynoszą mi jakieś produkty, ja z nich wtedy mogę zrobić więcej po prostu tej zupy. Teraz mam akurat dziesięć kilogramów ziemniaków, które przedwczoraj dostałem, także będzie za tydzień kartoflanka, może jakaś zapiekanka ziemniaczana.
Czyli twoje własne przepisy.
Nie, niekoniecznie własne, bo dopiero od kilku lat tak naprawdę się wziąłem za gotowanie, ale te przepisy, które znajduję, potrafię sobie jakoś zmodyfikować i eksperymentować z nimi.
Bartku, to w takim razie dziękujemy, tak? Zapraszamy. Z nami dzisiaj usiedli, tak jak wspomniałem na początku, Agnieszka i Tomek.
Jerzy, jeszcze nie ma.
Jerzy, przepraszam, Jerzy, którzy wpadli na pomysł rozdawania posiłków pod szyldem Zupy Wolności. Słuchajcie, opowiedzcie nam na temat tej inicjatywy.
To ja może oddam głos Jerzemu, który jest współzałożycielem Zupy. Ja dołączyłam później.
Bardzo chętnie podzielimy się naszymi myślami. Pierwsza rzecz to pojawił się pomysł, żeby spotykać się z tymi osobami, a zupa i posiłek jest takim zaproszeniem do tego spotkania, więc naszą na, najważniejszą ideą było raczej, żeby się spotkać, dać im sygnał, że nie są obojętni, nie są zostawieni sami sobie. Przy okazji pomóc czasami w bardzo dramatycznych sytuacjach właśnie, no, wręcz głodu, zimna. Dopóki nie, nie rozszalała się pandemia, to też staraliśmy się pomóc w zakresie pomocy materialnej, czyli ubrań, jakiejś pomocy innej. Dzisiaj na przykład udało nam się skontaktować zainteresowanego z osobą, która ma wózek inwalidzki do przekazania i w ten sposób też staramy się pomagać. Bardziej czasochłonna czy wymagająca większej cierpliwości jest pomoc jeszcze innego rodzaju, mianowicie kierowanie do, do instytucji, które tym się zajmują, pomocy, pomocy osobom w trudnej sytuacji, czy, czy państwowym, czy, czy samorządom, czy spółdzielniom socjalnym. I, i również kierujemy osoby zainteresowane, a czasami pomagamy zorganizować osobom, które dojrzały do tego, to tego niestety nie da się przekonać. Osoba sama musi podjąć decyzję o chęci udania się na odwyk na przykład i w tym też staramy się pomóc.
Dlaczego w ogóle tutaj jesteś? Bo przyszliśmy robić materiał na temat y, zupy i posiłku za free, a patrzymy ambulans. Jak to tutaj ciebie, tu do czego przykleić?
Przede wszystkim nasza fundacja już od praktycznie trzech lat wspiera ośrodki osób dla bezdomnych i Fundacja Akceptacja.
Jak się nazywa fundacja?
I bardzo, bardzo zauważyliśmy, też na początku tego nie wiedzieliśmy, dlaczego tyle osób jest na ulicach, skoro są ośrodki, skoro są miejsca, gdzie te osoby mogą dostać fachową pomoc, dostać dach nad głową, dlaczego nie korzystają z tej pomocy?
No właśnie.
Okazuje się, że to nie jest prosta sprawa. Bycie w takim ośrodku wymaga pewnego rygoru. Niestety niektóre osoby, które są, wpadły w kryzys bezdomności, nie potrafią wyjść z pewnych kwestii, które uniemożliwiają im korzystanie właśnie z takich instytucjonalnych, instytucjonalnego wsparcia. Głównie są to kwestie alkoholu i narkotyków. Dlatego też jest tyle streetworkerów, którzy w takich akcjach wspierają na ulicy po prostu osoby bezdomne. Oczywiście też są inne przyczyny, takie jak, bo my nigdy nie pytamy, nie? To jest decyzja konkretnej osoby, dlaczego ona jest na ulicy i dlaczego nie chce skorzystać.
Nie oceniacie.
To nie nam jest, nie naszym zadaniem jest oceniać, tylko no, naszym zadaniem, jeżeli czujemy i mamy tutaj w tym kierunku jakikolwiek potencjał, wspierać i pomagać.
Jak?
Zależało mi na tym bardzo mocno, żeby powciągać w wolontariat dla zupy jak najwięcej ludzi. Po pierwsze, to jest fajne i to nie jest tylko tak, że, że osoby w kryzysie bezdomności z tego korzystają, bo my też jako wolontariusze z tego korzystamy i wzajemnie sobie tę energię wymieniamy.
I to się, to się udało. Prócz takiej stałej grupy wolontariuszy, która jest z zupą właściwie od początku, zaczęły się pojawiać pojedyncze osoby, ale też całe grupy ludzi, którzy wspierają nas regularnie i ja się doliczyłam dzisiaj, zerkając w statystyki zupowe, że my mamy w tej chwili około stu pięćdziesięciu osób regularnie współpracujących.
To może wymieńcie kilka chociażby dla naszych słuchaczy, którzy no nie są jak gdyby świadomi, że to jest naprawdę super akcja, sama nazwa Zupa Wolności, czyli zupa dla wszystkich, jest nie tylko nośna, ale ona rzeczywiście jest skuteczna.
To prawda, jest z nami właściwie od początku pandemii Jadłodzielnia Mosina. To jest grupa, która zrzesza no niemalże pięć tysięcy osób. Oddolna inicjatywa, nie, nie sformalizowana. I w ramach pomocy dla zupy Jadłodzielnia Mosina przygotowuje dwa razy w miesiącu paczki dla potrzebujących i właściwie jest taką grupą samoobsługową, to znaczy wszystko zbierają, pakują, przywożą, także bardzo nas tutaj odciążają.
Ogarniam.
Pojawiła się ostatnio też Cerekwica, to jest niewielka miejscowość pod Poznaniem. Tam przy zespole szkolno-przedszkolnym prężnie działające koło wolontariatu ostatnio nam napiekli chyba z czterdzieści ciast przywieźli, a teraz no i jeszcze nie mogę powiedzieć co, ale szykują niespodziankę na Mikołajki za tydzień.
Tak.
No świetnie.
Także jest, jest tych grup trochę, no, no, jest masa fantastycznych ludzi, którzy się zgłaszają, po prostu piszą do nas, bo tak najłatwiej do nas trafić, po prostu na
Tak, tak.
A właśnie, jak do was trafić?
No, my jesteśmy grupą y, osób prywatnych. Nie mamy żadnej formy stowarzyszenia, fundacji, więc y, ani siedziby.
A nie siedziby.
Za to mamy fan, fanpage na Facebooku i tam można do nas napisać, można się, można się skontaktować z nami w ten sposób, że po prostu przyjechać w niedzielę na dworzec letni. Od ponad trzech lat jesteśmy co tydzień, nie opuściliśmy żadnej niedzieli, więc to jest pewne miejsce, gdzie nas można spotkać i w ten sposób się możemy poznać i ustalić.
Słuchajcie, czyli można wam dowieść pewne dary zawsze w niedzielę na dworzec letni w godzinach?
osiemnastej, znaczy planowo jest osiemnastej, natomiast w czasie pandemii musieliśmy spowodować, wymyśleć coś, żeby nie, na, na raz się nie zbierało sto osób, tylko żeby to rozciągnąć w czasie, więc teraz do, do
Mhm.
Przychodzimy trochę wcześniej.
odwołania przychodzimy trochę wcześniej, zwykle to jest pół godziny wcześniej.
I nie schodzicie wcześniej, dopóki nie zejdzie ostatni kawałek placka.
Natomiast
I
tak, a jak nam zostanie, to wozimy to do ogrzewalni, także nigdy się nie marnuje. Natomiast najlepiej by było się jednak z nami skontaktować wcześniej, żebyśmy ustalili, co akurat mamy, bo zdarzają się, Cerekwica tu przebiła
Mhm.
klęski urodzaju.
wszystkie, tak, czterdzieści blach to my zwykle mamy dwie, trzy.
<laughs>
czterdzieści to była taka ilość, że się oczywiście nic nie zmarnowało, podzieliliśmy się Kto, kto, kto potrzebował, ten dostał.
Z ośrodkami. Mhm.
Natomiast najlepiej by było przez, na, na, przez stronę facebookową, przez Messengera skontaktować się z nami.
Słuchajcie, szukajcie ich na fanpage'u Zupa Wolności. Tak jak już wspomnieli, zaczyna ta akcja przynosić coraz większe efekty. No chociażby przez to czterdzieści blach placka. No to nie jedno wesele tyle to nie zdążyło przyjąć.
Hmm.
I to jest, i to jest budujące.
Było co dzielić.
To jest budujące. Nie są żadną organizacją zrzeszoną pod jakimś szyldem, czy to politycznym, czy to społecznym. Są ruchem oddolnym. Są sami z siebie, chcą pomóc. I to jest najpiękniejsze. No chyba
Wspaniale.
Tak, tak to
nie pomyliłem się.
Dziękujemy, nie, fantastycznie.
działa. Dziękuję. Tak, tak to działa.
Słuchajcie, moi drodzy, dziękuję wam za to, że zechcieliście pokazać, powiedzieć nam, no i na tle tego dworca, który ten program dzisiaj robimy, też mamy jeszcze kilka wywiadów, no zostaliście nazwani przez jedną z pań aniołami i wydaje mi się, że to się nie mija, to się nie mija z prawdą, bo anioły wstępują wtedy, kiedy się nikt nich nie spodziewa i jeszcze z taką obfitością darów. Słuchajcie, jeżeli się wam podobało i jeżeli y, chcielibyście więcej informacji uzyskać, podnieście łapkę w górę, subskrybujcie audycję Remedia, Zranione dusze, rozwiane marzenia. Agnieszko, dziękuję. Jurku, również dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Nie tylko za to, że tutaj przyszliście, za to, że jesteście.
Fantastycznie. Dziękujemy za rozmowę.
Super. Dziękujemy.
Dziękujemy.
No ja dziękuję tym wszystkim, co się, no, znaczy dzielą się miłosierdziem tutaj. Są takie rozmaite, jakby nie to nie fundacje, no, stowarzyszenia i że można się zwrócić, że głodna nie idę spać.
Zostawią na szybie ślad, powoli mijając czas, mijając czas. Jak krople deszczu dwie, tak podobnie trwonie łzę. Wznoszę ręce ku pragnieniom snom, zawsze przy mnie są, kroczą po cienkiej linie dnia. Patrzę na nie i dotykam tak, znów zostawią na szybie ślad, powoli mijając czas.